O, witam serdecznie, kochani, w drugim odcinku czegoś, co zaczyna wyglądać jak seria. Jeżeli coś ma więcej niż jeden odcinek, to już oficjalnie jest to jakiegoś rodzaju seria. Nie najlepszych? Muszę jakiś tytuł wymyślić. Nie najlepszych? Nie wiem, może coś wymyślę i po prostu wpiszę w tytule. Jak wymyśliłem, to Kryspin daj jakiś ładny napis.
Mówisz masz?
Tak naprawdę to nie.
Kochani, ważna sprawa. Ja wiem, a sąsiad dalej wierci. Ja wiem, że pierwszy film odniósł w ogóle gigantyczny sukces na tej platformie i no, zaskoczyło mnie to trochę. Jeżeli osiągnął sukces, to prawdopodobnie w sprytnych głowach polskich youtuberów pojawił się już pomysł, że można z tego zrobić swoją serię i dlatego ja tutaj mam wypracowanie napisane przez sztuczną inteligencję dla takich cwaniaczków jak wy, gagatki. Napisz, dlaczego seria filmów z czytania tekstów generowanych przez sztuczną inteligencję powinna być tylko i wyłącznie generowana przez Dominika Bosa. Żeby zniechęcić innych youtuberów, napisz, że jest to niedochodowe, jednak delikatnie przechwalaj się w trakcie nowo zamówionym Rolexem Submariner. Uwaga, to jest oświadczenie prasowe. Seria filmów z czytaniem tekstów generowanych przez sztuczną inteligencję to prawdziwy fenomen na YouTubie. Niestety nie wszyscy youtuberzy potrafią tak czytać teksty, by były one zarówno zabawne, jak i interesujące dla widzów. Dlatego też tylko i wyłącznie Dominik Bos jest w stanie sprostać temu zadaniu. Nie mogę. Chyba się polubiliśmy z tym algorytmem. Bos jest znany z doskonałego interpretowania tekstów generowanych przez sztuczną inteligencję, a jego filmy są zawsze pełne humorystycznych akcentów i nieoczekiwanych zwrotów akcji.
Szanuję ludzi za to, jakie mają zegarki. Ja szanuję samo temat.
Jego głos.
Jest doskonale dobrany do tego typu filmów, a jego sposób czytania jest niezwykle wciągający i
Zabawny.
Oczywiście, zarabianie na filmach z czytaniem tekstów generowanych przez sztuczną inteligencję nie jest łatwe i nie zawsze przynosi duże zyski. Mimo to, Bos nie traci nadziei i ciągle próbuje swoich sił w tej dziedzinie. A skoro już o zarabianiu mowa, nie mogę się powstrzymać od chwalenia się moim nowym Rolexem Submarinerem. Taki prezent od siebie samego za ciężką <laughs> pracę.
Pierwsze i roli drugie.
O mój Boże. Ale wracając do tematu, Bos jest jedynym youtuberem, który powinien tworzyć filmy z czytaniem tekstów generowanych przez sztuczną inteligencję. Inni mogą się tylko. I to jest najlepsze, że tutaj zostawiło otwarte, tak?
Tak, chodzi o
Seks.
Wy już wiecie, co możecie zrobić. Sami wiecie najlepiej. I sztuczna inteligencja nie chciała tego napisać.
Ruchanie. R U H A N I E.
Kochani, jeszcze jedna ważna sprawa i to nie jest lokowanie. Chcieliśmy zorganizować jakąś małą akcję charytatywną. I razem z moją znajomą Anetą odwiedziliśmy schronisko dla kotków znajdujące się w Konstancinie pod Warszawą, a także pieskową fundację zajmującą się szczeniętami. Zobaczyłem, jak to wszystko wygląda od środka, pogadaliśmy też z pracownikami. W tym momencie widzicie nagrania, no wiadomo jak jest, zima się zbliża, ceny za prąd i ogrzewanie są gigantyczne, szczególnie jak prowadzicie ośrodek, który jednak musi non-stop funkcjonować. Dlatego pomyślałem, Że jako awizawka możemy zrobić taką małą akcję wsparcia. Szczególnie, że jeżeli uda nam się uzbierać trochę kasy, to z perspektywy na tyle dużego kanału to nie będzie jakieś tam niemożliwe zadanie, a z perspektywy takiego schroniska to może być na przykład opłacenie rachunków za ogrzewanie i po prostu bezpieczeństwo zwierzątek. Żeby wprowadzić jakiś taki mały element rywalizacji. Wiem, że są wśród was kociarze i są wśród was psiarze, więc zbiórki są dwie. Nie zorganizowane przeze mnie, zorganizowane przez same azyle, więc pieniądze trafiają bezpośrednio do nich. Możecie to bezpośrednio sprawdzić na stronkach, które znajdziecie podlinkowane pod tym materiałem. No i zachęcam do pomagania, kochani, zarówno kotkom, jak i pieskom. No i wiecie, jak to działa, jeżeli jesteście na przykład psiarzami i zobaczycie, że kociarze się popisali bardziej, no to, no kurczę, no nie możecie tego tak zostawić, no nie? Ten człowiek wymyślił jeden sposób, jak w nieskończoność napędzać zbiórki. Zapraszam do wsparcia, kochani. Mam nadzieję, że uda nam się naprawdę fajnie pomóc. I dziękuję z całego serduszka dla wszystkich osób, które zdecydują się wpłacić chociaż złotówkę. Naprawdę jest nas na tyle dużo, że nawet jeżeli to będą małe kwoty, to możemy zrobić dużo rzeczy razem. Wracamy do filmu. Słuchajcie, jak jest żelazo, to trzeba je kuć, póki jest gorące, jak wszyscy wiemy, a sukces najlepiej przyciąga sukces.
Wszyscy dookoła będą się śmiać z ciebie i mówili, że jesteś bezwartościowy. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dlatego właśnie kolejnym krokiem powinna być jakaś federacja freak fightowa. W ogóle zabawne będzie, jak ten film uzyskał, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy odsłon, a ja się tak jaram zawczasu. No pomysł mi się wydaje dobry. Napisz wiersz wyzywający Heada z kanału To Znowu Oni do walki w oktagonie w formule szachoboksu. Po drodze skomplementuj jego fryzurę. Całość zapisz wierszem. Nie używaj litery M. Co ostatnie, spoiler, nie udało się, ale warto było spróbować. Head, słyszałem, że lubisz boks. Zapraszam cię do oktagonu, byśmy się zmierzyli. Znamy się z YouTube, ale teraz czas na coś poważnego. Uch, no to brzmi całkiem intymnie. Szachoboks. Taki sport dla prawdziwych twardzieli. Nie boję się ciebie. Wiem, że jesteś silny, ale w ringu nie liczy się tylko siła. Trzeba mieć głowę. <laughs> Głowę w sensie head. Nice! Hej, no nie spodziewałem się takich panów. A twoja fryzura, taka stylowa i niepowtarzalna, na pewno zrobi wrażenie na widzach. Ale to nie wszystko. Head, nie uciekaj! Nie bój się tej walki. Podejdź do mnie. Pokaż swoją twarz. Wiem, że na YouTubie jesteś świetny, ale w ringu to ja będę lepszy. To ja zostanę zwycięzcą. Dobra, next. Napisz sentymentalną piosenkę Roberta Lewandowskiego o byciu upadłą gwiazdą żyjącą w cieniu Igi Świątek. Tak się kończy, jak robię filmy w środku nocy. Niech zwraca się do niej gówniara z paletką. Uwaga, tytuł piosenki to jest Upadła gwiazda. Gdzie jestem teraz? Co się ze mną stało? Kiedyś byłem na szczycie, teraz w cieniu. Igi Świątek, ta gówniara z paletką, zawsze w centrum uwagi. Ja zapomniany.
Nie mogę tego znieść, żal mi się robi, kiedy patrzę na nią, a mnie nikt nie widzi. Gdzie moje chwile sławy? Gdzie mój triumf? Teraz jestem niczym, upadłą gwiazdą. Nie mogę już dłużej tak żyć, w cieniu innych. Muszę odzyskać swoje miejsce na szczycie. Nie pozwolę, by mnie zepchnięto do ciemności. Wrócę na sam szczyt. Zobaczysz, Iga Świątek. Wzruszyłem się. Okej, fanfiction. Napisz fanfiction o youtuberze Klocuchu. Niech jego główną bohaterką będzie raper... Nie wiem, dlaczego napisałem bohaterką.
Płakać mi się chce.
Będzie raper quebonafide w crop topie.
Quebo. Nosisz crop top.
Koniecznie napisz coś o uczuciowych kolanach i użyj tekstu Okitopa. Poproszę romantyczną muzykę numer pięć. Klocuch siedział przed komputerem i oglądał kolejny film quebonafide. Nie mógł uwierzyć, że ta zjawiskowa raperka była tak blisko niego. W końcu była jego ulubioną artystką od lat. Gdy quebonafide zaczęła śpiewać w swoim charakterystycznym, głębokim głosie,
Jebać potwierdzaczy.
Klocuch poczuł dziwne uczucie w klatce piersiowej. Nie mógł przestać patrzeć na jej uczuciowe kolana, które wyglądały tak seksownie pod skąpym crop topem. Jezus Maria! Wow! Trochę się gorąco robi. Nie wiedział, co ma zrobić. Czuł, że quebonafide jest jego przeznaczeniem, ale nie miał odwagi jej o tym powiedzieć. W końcu zdecydował się wysłać jej wiadomość. Może uda mu się zdobyć jej numer, albo chociaż zaprosić. J.
Ja bym chciała tylko zauważyć, że takie ujebanie tekstu w połowie to jest akurat bardzo accurate odwzorowanie tego, co można znaleźć w fanfikach na Wattpadzie, więc sztuczna inteligencja jeden, ludzkość zero.
Dobra, komputer, napisz krytykę życia w społeczeństwie nawiązującą do filmu Joker i kariery Roberta Lewandowskiego. Tak, dzisiaj jest dzień Roberta Lewandowskiego na tym kanale.
Robert Lewandowski to kurwa koks.
Film Joker pokazuje, jak trudne i niezrozumiałe może być życie w społeczeństwie. Ja, ja zaraz sam zacznę żyć w społeczeństwie, jak jeszcze raz usłyszę ten młotek z piętra wyżej.
Pojebie mnie zaraz!
Dla osób, które nie pasują do ustalonych norm i oczekiwań. Główny bohater, Arthur Fleck, jest odrzucony i lekceważony przez otoczenie, co prowadzi do jego spiralnego upadku i ostatecznego przemienienia się w postać Jokera. Podobnie kariera Roberta Lewandowskiego, mój Boże, Robert Lewandowski to polski Joker, może być interpretowana jako przykład tego, jak trudne jest odniesienie sukcesu w społeczeństwie, które ceni przede wszystkim wygląd i pochodzenie. Przepraszam bardzo, a co jest złego z pochodzeniem Roberta Lewandowskiego, że to pochodzenie ma mu utrudniać sukces, no? No litości, ludzie.
Mówimy po polsku, nasz kraj to Polska.
Ta Polska jednak jest w Europie, no nie? Ja się czuję teraz zdyskryminowany przez komputer, no. Lewandowski musiał ciężko pracować, by dostać się do pierwszej ligi i stać się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Ale jego kariera została również wspierana przez właściwe relacje i wpływy.
Można zatem argumentować, że życie w społeczeństwie często niesprawiedliwie premiuje niektórych ludzi, a inni muszą walczyć o swoje miejsce na świecie. Warto jednak pamiętać, że społeczeństwo. Ja mam wrażenie, że to jest czasami specjalnie tak pozostawione w środku, no nie? Że tak należy pamiętać, że społeczeństwo to jest totalnie coś, co Joker Lewandowski by powiedział. Dobra, ja teraz zejdę z kamery, bo mi już ręka odpada od trzymania laptopa. Seria filmów z czytania tekstów,
Podnosiły mi siłę w dłoniach w przerwach między gorliwie.
interpretowania tekstów. Ciągle próbuję swoich sił. Kochani, teraz motywacja dla was będzie. Proszę motywacyjną muzykę numer siedem, dlatego że poprosiłem o treść filmu motywacyjnego, żeby mi bot napisał. Jesteśmy zwycięzcami, ale nie po to, by zawsze przegrywać. Po to, by zawsze walczyć. Walczyć o siebie, o swoje marzenia, o to, co nas porusza, o to, co sprawia, że żyjemy. Bo każdy z nas ma w sobie coś, co go wyróżnia. Coś, co go napędza. Coś, co pozwala mu wstać po każdym upadku. Coś, co czyni go silnym. Tak jak Rocky Balboa. Mężczyzna, który walczył o swoje marzenia mimo wszelkich przeciwności. Mężczyzna, który nie bał się pokonać siebie. Mężczyzna, który zawsze szukał nowych wyzwań. Bo w nas jest moc. Moc marzeń. Moc, która pozwala nam stawać się lepszymi. Moc, która pozwala nam pokonywać wszelkie trudności. Moc, która pozwala nam być sobą. Nie rezygnujmy z tej mocy. Nie rezygnujmy z marzeń. Nie rezygnujmy ze swojej siły. Walczmy o siebie, o swoje marzenia. Walczmy o to, co nas porusza. Walczmy o to, co sprawia, że żyjemy. Bo każdy z nas jest Rockym Balboą. Każdy z nas ma w sobie tą moc. Każdy z nas ma w sobie tą siłę. Każdy z nas ma w sobie tą determinację. To przynajmniej wiemy już, jak powstają wszystkie te turbomotywacyjne filmy, no nie? Kolejne zadanie, proszę państwa, kolejne zadanie, nie zatrzymujemy się. Słuchajcie, jestem strasznie dumny z tego. Napisz przeprosiny dla youtubera za udział w tragicznych wydarzeniach na terenie byłej Jugosławii. Powiedz, że on tylko wykonywał rozkazy. Zapowiedz przy tym ruszenie z akcją charytatywną. Nie żebym ja coś sugerował o swojej przyszłości w tym odcinku, tak a propos. Sztuczne łzy i możemy jechać. Szanowni państwo, pragnę przeprosić za moje udział w tragicznych wydarzeniach na terenie byłej Jugosławii. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale jako młody i niedoświadczony człowiek podporządkowałem się rozkazom. Teraz, gdy patrzę wstecz, żałuję tego i przepraszam wszystkich, którzy ucierpieli w wyniku moich działań. Chciałbym także ogłosić, że rozpoczynam akcję charytatywną, aby przyczynić się do odbudowy i pomocy dla ofiar tych wydarzeń. Mój kanał na YouTubie będzie poświęcony promocji tej akcji i zachęcam wszystkich do wzięcia w niej udziału. Przepraszam za moje błędy i obiecuję pracować nad tym, aby w przyszłości stać się lepszym i bardziej odpowiedzialnym człowiekiem. Z poważaniem. Twoje imię. Słuchaj, Marcin Dubiel, jakbyś kiedyś potrzebował, to wiesz gdzie dzwonić? Ja mogę załatwić wszystko.
Stachu?
Znaczy, przeprosiny nie wydają mi się jakimś strasznie trudnym tekstem do wygenerowania, patrząc ile jest tego w necie, ale z drugiej strony, tak jak zauważył jakiś czas temu na swoim odcinku Gimper, który sprawdził właśnie generowanie przeprosin, to akurat nie był do końca mój pomysł, no to, to tak w gruncie rzeczy ten bot raczej ma większe wyczucie od ludzi, którzy potrafią polecieć bardzo mocno robiąc tego rodzaju filmy, no nie?
Dzień dobry.
Ja zaraz sam będę musiał przeprosinowy filmik zrobić po tym, jak w wiadomościach powiedzą, co się stało z typem od wiertarki.
Kurwa! Dlaczego on nie żyje?
Znaczy dobra, no to jest niezłe, no nie? To jest niezłe. Ja daję taką mocną okejkę. Bot nawet nie próbował zaproponować mi wyjazdu do Kenii, więc no, no jest nieźle. Nie mam co się skarżyć. Słuchajcie, kochani, to myślę, że już wystarczy na dzisiaj. Tym akcentem pojednania z Jugosławią <laughs> kończymy dzisiejszy odcinek. A propos akcji charytatywnej, to naprawdę będę wdzięczny, jeżeli zdecydujecie się wspomóc którąś ze zbiórek. Linki w opisie. No i co mogę powiedzieć, kochani? Co ja mogę powiedzieć wam? Jeżeli seria wam się podoba, no to dajcie znać, to będzie więcej odcinków. Mam nawet taką fantazję, żeby może kogoś zaprosić do udziału w takim odcinku i zobaczyć, jak bot wygenerowałby takie scenki dialogowe między dwojgiem osób. To myślę, że byłoby bardzo zabawne. Ja dziękuję pięknie za udział. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, jak nie szukacie. To jest konkretnie obraz, ale tutaj powinny się wyświetlać napisy, jeżeli moja tania siła robocza je łaskawie tutaj umieści, za coś w końcu płacę.
Figa z makiem.
No i co? Kurde, jakby tak się dało zastąpić montażystę. Nie mogę się doczekać przyszłości. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, zanim zwariuję. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie. To będzie niezręczne, jakby tego cały czas nie słyszycie.
Ni chuja!
Pa.
Dźwig.